Ej, mordeczki, jeszcze tak przed odcinkiem. Jestem teraz na wakacjach, jak wy to oglądacie, i ogólnie nie ma słońca, chcę się pokąpać. Każda jedna łapka w górę to jest jeden promień słońca więcej, więc dawajcie, zostawiamy tutaj łapeczki w górę, proszę. Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. No i dzisiaj poruszymy sobie mega ciekawą teorię, mianowicie całkiem prawdopodobne jest to, że ośmiobitowiec oraz Surge są braćmi. A dlaczego? To już dzisiaj dowiecie się właśnie w tym odcineczku, wszystko dokładnie wam pokażę co i jak, mamy kilka dowodów, które myślę, że mogą się sprawdzić. Jak jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to naprawdę polecam, bo tutaj codziennie pojawiają się nowe odcineczki z Brawl Stars i naprawdę się staram, więc jak możesz ziomuś, to dołącz do nas nowej armii i będę ci bardzo wdzięczny. Oprócz tego postaram się przypiąć także ci serducho, ale żebym ci przypiął, to musisz napisać w komentarzu, ile to jest zero razy pięć. Takie działanko matematyczne, zero razy pięć. Zobaczymy, jak tam wasza matematyka, czy wiecie, jak się mnoży przez zero i tym podobne. Napiszcie, ile to jest waszym zdaniem, zero razy pięć. A ja nie przedłużam już tego wstępu, no i lecimy do tematu, bo muszę wam pokazać tutaj naprawdę ciekawe rzeczy. A więc okej, zacznę od tego, że wybiorę sobie ośmiu bita, bo on tutaj właśnie jest razem z Surge'em, dzisiejszym yy, głównym bohaterem filmu. Ogólnie Surge'a jeszcze nie mam odblokowanego, bo praktycznie nie wykonuję zadań w karnecie zadymiarskim, ale będę i tak wam mógł to pokazać. No i okej, tak się prezentuje nasz ośmiu bit. Uwaga, yy, jak wiecie, mam tutaj taką wtyczkę z boku. To jest taka wtyczka najprawdopodobniej na kabel, chociaż nie do końca, może być to też jakiś znaczek. Może być to też znaczek rodziny robotów czy coś takiego, tak mi się to też kojarzy, więc są dwie opcje. Albo jest to znaczek rodziny robotów, albo po prostu gniazdko na kabel. No i dobra, on ma coś takiego i teraz spójrzcie na Surge'a. On ma dosłownie to samo. Nie wiem, czy na to zwróciliście wcześniej uwagę, ale już sobie wchodzę i musimy to znaleźć. Poczekajcie, on ma to tutaj, widzicie? No w innym miejscu, ale jest to identyczne. Jest to takie same gniazdko, albo taka sama plakietka rodziny robotów. No nie mam pojęcia. Na pewno to, co ich łączy, to że w sumie chyba są obydwoje robotami. No jak widzicie, mają tutaj różne przyciski, on tutaj też ma coś do wrzucania. Yy, więc no kurde, powiem wam, że oni serio mogą być rodzeństwem. Ale tak się przyglądam. Kolejny taki właśnie wspólny element to są te przyciski, o których mówiłem. On ma tutaj takie, ośmiu bit ma troszkę inne te przyciski, aczkolwiek też są dosyć, no po prostu wiecie, podobne, są w tym samym stylu, nie? Wbijamy sobie w ośmiu bita. O, ośmiu bit ma takie wielkie czerwone przyciski tutaj, ale tak samo ma miejsce, żeby wrzucić jakiś pieniążek czy coś takiego. I te, takie samo miejsce ma właśnie nasz Surge. Jemu tutaj wisi kabel z tyłu, zobaczymy, czy Surge'owi wisi, wiecie? Bo Surge'a tak nie pamiętam dokładnie, czy mu wisi, czy nie. Boże, jak to dziwnie brzmi w ogóle, oj, klikłem jeszcze Mortisa. <laughs> Dobra, nieważne, czekajcie, już go tutaj sobie wbijamy. On takiego czegoś akurat nie ma, żeby mu kabel wisiał, no to prawda, on takiego czegoś nie ma, ale miejsce, żeby na przykład wrzucić pieniążka czy coś, już posiada. W ogóle Surge moim zdaniem jest chyba jeszcze bardziej mega tajemniczy od ośmiu bita, no bo zobaczcie, co on tutaj ma w głowie, jakiś otwór, ma takie dziwne mega okularki, jakby nie chciał pokazywać oczów. A jak tak dobrze się przyjrzymy, to powiem wam szczerze, że coś tam prześwituje.
Mu przez te okularki. Ej, serio, nie wiem, czy to tak... Ale kurde, tam chyba coś prześwituje. Ja wam zrobię zbliżenie, ale nie wiem, czy to będzie widać. No powiem wam, że ciekawie, naprawdę. W ogóle właśnie tutaj wbiłem do gierki nie przypadkiem, bo właśnie też mają takie podobne troszkę ataki. Wiadomo, no ośmiu bit ma dłuższego, yy, dłu-, dłuższy atak. <laughs> Boże, dziwnie to brzmi wszystko w tym odcinku. Yy, ośmiu bit ma taki dłuższy atak, yy, no więcej też on zadaje i tym podobne, ale no chodzi mi tutaj o sam wygląd tego ataku, że jest podobny. Co prawda kolory są troszkę inne, aczkolwiek no takie wiecie, no, no tak to ciekawie wygląda, nie? Naprawdę bardzo podobnie. Oni mi mega przypominają siebie. Moim z-, o, zobaczcie, tam akurat strzela, tylko że na czerwono, a jak my byśmy grali tym Surge'em, y, no to on by strzelał normalnie, y, na zielono, więc no to by już w ogóle mega podobnie wyglądało. Więc ten Surge to jest naprawdę, kurczę, to chyba jest rodzeństwo bez kitu. Tak mi się wydaje, że oni mogą być z jednej rodziny. Dobra, ten gdzieś tutaj leci tym Gale'em. Może go sobie trafimy chociaż raz. Ała, ała, proszę odejść ode mnie. No i tyle właśnie było z gierki ośmiu bitem. Ale chciałem sprawdzić jeszcze jedną rzecz, mianowicie wejdziemy sobie w topkę, yy, wejdziemy sobie tutaj w globalną i wchodzimy sobie w zadymiarzy. I najpierw weźmiemy sobie ośmiu bita, ok, tu jest ośmiu bit, yy, no i najwięcej ziomek ośmiu bita ma wbitego na tysiąc trzysta sześćdziesiąt. I teraz wejdźmy sobie w Surge'a, Surge chyba będzie więcej, co nie? Yy, nie, też bardzo podobnie, czyli widzicie, nawet bracia mają <laughs> bardzo podobnie, yy, powbijanych przez najlepszych graczy, czyli na tysiąc trzysta pucharków. Troszkę więcej ma ośmiu bit, ale też jest to tysiąc trzysta, więc bardzo podobnie. Oczywiście to tylko jest, y, zbieg okoliczności, nic z tym związanego, ale no taką ciekawostkę wam tutaj powiedziałem. Zobaczymy, jak to jeszcze w Polsce wygląda na ośmiu bicie. O, tutaj ziomek naprawdę jest wysoko z tribów, więc naprawdę bardzo fajnie. Ma tysiąc dwieście. A jak to wygląda na Surge'u? Uwaga, uwaga. Y, Ares ma tutaj tysiąc osiemdziesiąt. Już troszkę większa różnica do topki globalnej, ale też bardzo dobry wynik. No i co mogę powiedzieć? Napiszcie w komentarzu, czy według was są to serio bracia, czy nie. Sorki też, że ten odcinek jest taki krótszy, no i w ogóle taki może nie jakiś ciekawy jak zawsze. Aczkolwiek, no tak jak wam mówiłem, jestem teraz na wakacjach. E, no i po prostu musiałem nagrać mega dużo filmów na zapas, bo pomyślcie sobie, ile to jest filmów, żeby codziennie nagrywać, yy, po jednym odcineczku na dwa kanały. A wyjeżdżam na tydzień, czyli tak jakby na siedem dni, czyli muszę mieć czternaście filmów i te czternaście filmów zrobiłem w niecałe cztery dni, więc naprawdę było mega ciężko, mam nadzieję, że to docenicie. Dlatego też te wszystkie filmy nie są takie jakieś mega ciekawe, aczkolwiek no po prostu <laughs> ciężko jest wymyśleć czternaście filmów w cztery dni, uwierzcie mi. Starałem się jak mogłem, mam nadzieję, że to docenicie łapeczką w górę oraz subikiem, będę naprawdę bardzo wdzięczny. A teraz po prostu się już z wami żegnam, trzymajcie się. Yy, Jak coś, linki do wszystkich moich social medii macie w opisie, tam możecie śledzić, jak tam u mnie na wakacjach i tym podobne. No i co, elo wszystkim, hej!